W Kaczycach w czwartej kolejce Bielskiej Ligi Okręgowej spotkały się dwie drużyny środka tabeli. GKS Morcinek Kaczyce podejmował na własnym boisku piłkarzy LKS-u Zapora Porąbka. Trudno było wskazać faworyta meczu, jednak jak się okazało, spotkanie było niezwykle zacięte. Pierwsza część spotkania, w której przeważali goście, nie zakończyła się bramką dla żadnej z drużyn. Mecz w drugiej odsłonie układał się całkiem inaczej i co rusz gospodarze zagrażali bramce przeciwnika. W 52 minucie zawodnik gospodarzy Tomasz Labza popisuje się fantastycznym strzałem na bramkę i golkiper Porąbki zmuszony jest wyciągać futbolówkę z siatki. Jak się okazało, gol Labzy był na wagę 3 punktów. Kolejne akcje obu drużyn nie przynoszą efektów i spotkanie Morcinka z Zaporą kończy się rezultatem 1-0.
Panie trenerze, mecz ciężki. Na początku to wy byliście w defensywie. Szczęściem nie skończyło się stratą bramki, ale w drugiej połowie coś się zmieniło. Nie wiem, czy rozmowa w szatni, a i chłopaki zaczęli troszkę inaczej grać. Wreszcie zdobyta bramka, jedna bo jedna, ale 3 punkty są i to jest chyba ważne.
To dziękuję właśnie za te spostrzeżenia. Ja trochę mam odmienne zdanie. Uważam, że zespół z każdym tygodniem robi postępy i stwarzamy sytuacje. Staramy się z defensywy grać coraz bardziej atakiem pozycyjnym i małymi kroczkami idziemy do przodu. Także jestem bardzo zadowolony, że dwa mecze u siebie, dwa zwycięstwa, punktujemy, drużyna się scala. Największym naszym konkurentem są kontuzje, <clears throat> dlatego budujemy tą drużynę i mam nadzieję, że to będzie w tym kierunku szło, w którym idzie.
W pierwszej połowie jednak przeciwnik był bardziej poukładany, tak mi się przynajmniej wydawało. Miał 3 takie mocniejsze szanse, ale jeszcze raz przypomnę, jednak ta druga połowa była dla was zdecydowanie. I co dalej, jakie są plany na następne spotkanie?
Znowu się z panem zgodzę. Uważam, że te sytuacje, które były, to były po błędach naszego bramkarza. Ale dobrze, że popełnia teraz błędy. Wyciągnęliśmy wnioski z błędów, jakie żeśmy popełnili na Radziechowie. Widać, że chłopcy coraz bardziej myślą, <clears throat> grają konstruktywnie. No i cześć i chwała. Doszedł do nas jeszcze teraz Rafał Adamek, także zespół się wzmacnia. No, jedynie mnie boli to, że Łukasz Kwiczala ma kontuzję, prawdopodobnie zerwany mięsień dwugłowy i stracimy, czyli zyskaliśmy zawodnika jednego, straciliśmy, ale myślę, że wszystko będzie dobrze. Atmosfera jest dobra. Są te minimalne postępy, które właśnie cały czas chłopcom mówię, żeby się nauczyli przede wszystkim myśleć i grać piłką i to widać drobnymi kroczkami, że to idzie do przodu.
Podopieczni Ireneusza Gabrysiaka awansowali na 5. pozycję w lidze. Zapora znajduje się na miejscu 9. Za tydzień ciekawe widowisko zapowiada się w Pruchnej. GKS na wyjeździe o punkty walczyć będzie z beniaminkiem Bielskiej Ligi Okręgowej LKS 99 Pruchna. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego OX.PL Przemysław Lose.